Bóg wielokrotnie ratował życie twoje i twojej rodziny. Jeśli zignorujesz to przesłanie, nie dziękując Mu za to, będziesz tego żałować. Bóg mówi, kiedy osoba ta patrzy wstecz na przebytą drogę, przypominając sobie każdy etap swojej życiowej podróży, to widzi, że na każdym kroku, niezależnie od tego, czy droga była mozolna, czy lekka, Bóg przewodził jej na tej ścieżce i aranżował ją dla niej. To skrupulatne planowanie Boga i Jego staranne ustalenia doprowadziły tę osobę w nieświadomości aż do dziś. Zdała ona sobie sprawę, że być w stanie zaakceptować suwerenną władzę Stwórcy i przyjąć Jego zbawienie jest największym błogosławieństwem w ludzkim życiu. Jeśli uznajesz, że również otrzymałeś pomoc i błogosławieństwa od Boga, napisz: Dziękuję Bogu.